Dzień dobry, witam w kolejnym naszym spotkaniu, w którym omawiamy tematy związane z tym, jak dbać o gotówkę, jak dbać o to, żeby klienci nam płacili. Jest ze mną mecenas Joanna Laska. Cześć, Asiu.
Cześć, dzień dobry, witam wszystkich.
No bo my zajmujemy się tematem problemowym, czyli masz dłużnika i nie wiesz, co zrobić, jak podejść do tematu. Dzisiaj będziemy mówić o konkretach, o konkretnej wiedzy, o praktycznych wskazówkach, o przykładach z życia.
Mhm.
I no i zaczynajmy od tego, czym jest taka początkowy etap windykacji. windykacji. Ona zwana jest windykacją polubowną. Asiu, powiedz, jak ją prowadzić krok po kroku, tak żeby ona była jak najbardziej skuteczna?
Oczywiście, już mówię. Zacznę od początku. Co to tak naprawdę jest ta windykacja polubowna? Bo nieraz mam takie sytuacje, że przychodzi do nas klient ze sprawą o zapłatę. Pytam się go, czy prowadził pan, pani jakieś czynności, czy prowadził pan windykację polubowną. Na co dostaję informację, ja nie wiem, ja nie potrafię, ja nic nie robiłem, wystawiłem fakturę, klient nie zapłacił, minął jakiś okres czasu, przychodzę do państwa. I tutaj, w tym miejscu pragnę wyjaśnić, że windykacja polubowna to nie jest nic skomplikowanego, to po prostu są wszystkie czynności, jakie podejmujemy w celu odzyskania od naszego dłużnika naszych środków, które są działaniami polubownymi, czyli które skutkują zawarciem porozumienia. O tak, to jest każda rozmowa z, z naszym klientem, z naszym dłużnikiem, każdy kontakt z naszej strony, który zmierza do, do zawarcia jakiegoś porozumienia, do negocjacji spłaty, do ustalenia terminu spłaty i tym podobne. Więc nie trzeba mieć nie wiadomo jakiej tak naprawdę wiedzy i doświadczenia, aby taką windykację prowadzić na własną rękę. Tak naprawdę.
No właśnie, ale powiedz, bo mu-, powiedziałaś już o pewnych działaniach takich, które się pojawiają w ramach windykacji polubownej.
Mhm.
Jakbyś mogła je wymienić, a przy okazji też od razu zaznaczyć, co zrobić, żeby te działania i te kroki były skuteczne.
Oczywiście, więc w ramach windykacji polubownej możemy kontaktować się z naszym dłużnikiem zarówno mailowo, co jest chyba najbardziej popularne, telefonicznie, możemy wysyłać listy, wezwania do zapłaty, monity i tym podobne, ale także zwykły kontakt es em esowy jest już windykacją polubowną. I tutaj, co istotne, warto próbować wszystkich tych metod. A, no i tutaj najbardziej taka, że tak powiem, bolesna, czyli czynności terenowe. Równie dobrze my, nie komornik, nie windykator, no my też możemy się gdzieś spotkać na żywo z tym naszym dłużnikiem i rozmowa wtedy, zachęcenie go do, do spłaty, poinformowanie o tej zaległości również jest pewnym elementem działań windykacji polubownej. I tutaj tak jak...
Czy ja mogę tutaj taką historię włączyć?
Mhm, oczywiście, proszę bardzo.
Bo ostatnio, bo tak rozmawiamy o tej windykacji, ja też rozmawiam z klientami, którzy korzystają z naszego wsparcia, ale sami też mają ten proces u siebie, w ten początkowy.
Mhm. Mhm.
No jeden z klientów opowiadał, jak miał um, niezapłaconą fakturę i ta faktura, no ten termin się przedłużał, no i nadeszły święta Bożego Narodzenia i postanowił ten klient właśnie w terenie zadziałać samodzielnie. Wsiadł do samochodu, pojechał do, do tego swojego dłużnika.
Mhm.
Piękny dom, otwarta brama, wigilia, czas, kiedy ludzie zaczynają się spotykać na te kolacje rodzinne.
Mhm.
Wjechał na podjazd, bo były, była otwarta brama, postawił samochód na środku, zapukał do drzwi, a w drzwiach pojawił się dłużnik, który się uśmiechnął do niego, no i on powiedział, że przyjechałem, ponieważ nie uregulował pan mojej faktury. Pan był troszeczkę zdziwiony, no w międzyczasie zaczęli schodzić się goście.
Mhm.
Ten klient widział, że stół jest zastawiony, wszyscy, wszyscy no, ładnie ubrani, że no, to nie jest problem finansowy, tak?
Mhm.
Widział, że to, to z tym problemu na pewno nie ma. No i zaczął rozmawiać, ale kulturalnie, grzecznie, e, mówiąc o tym, że chciałby, żeby ten, ten e, dłużnik zapłacił tą fakturę. Pan powiedział, no dobrze, ja zapłacę po świętach, zaraz po świętach zapłacę, zrobię przelew. A on bardzo stanowczo powiedział, nie, ja proszę o zapłatę dzisiaj. No ale ja nie mam gotówki. No nie wiem, no proszę uregulować, bo to już jest zaległe.
Mhm.
No i w międzyczasie wchodzili goście, więc widać było, że ta sytuacja dla pana była trochę niezręczna.
Mhm.
Poszedł do gabinetu, zrobił przelew, przyniósł potwierdzenie, wręczył ten przelew mojemu klientowi. No i to jest to właśnie, że zadziałało. Zadziałało być może ta, te okoliczności, ale też zobaczcie, determinacja, ale również taka zimna krew, spokój, nie krzyczenie, tylko tak jakby konsekwentne oczekiwanie tego, że będzie spłacony.
Dokładnie. Mhm.
Przepraszam, że tak się włączyłam, ale ta historia dla mnie jest idealną historią działania w terenie, tego właśnie na, na etapie polubownym, takiego osobistego działania, więc też, też tutaj chciałyśmy pokazać, że nie ma co, tak powiem, spisywać na straty.
Ale... Mhm.
Też nie warto się wstydzić, warto mieć odwagę do tego, żeby zmierzyć się z ludźmi twarzą w twarz, żeby z nimi porozmawiać, bo to się może okazać skuteczne. Przekazuję Ci głos.
<laughs> Dziękuję. Dokładnie. Twoja historia idealnie pokazuje to, o czym mówiłam przed chwilą, czyli że na każdego naszego dłużnika może zadziałać coś innego. I oczywiście tutaj pewnie sporą rolę grały okoliczności, aczkolwiek nie wiemy, czy gdyby, gdyby nasz wierzyciel pojawił się u dłużnika w jakimkolwiek innym dniu, ale sam fakt, że znalazł jego dom, przekroczył bramę, zapukał i porozmawiał akurat tutaj z nim, ale w innym czasie mógł porozmawiać z żoną, z dziećmi, z kimkolwiek innym. Jakby tutaj zadziałało motywująco i, i, i ten dług został spłacony. Dlatego, tak jak mówię, warto próbować różnych, różnych metod. Ja sobie zdaję sprawę, że nie każdy z nas będzie miał tyle odwagi, tyle pewności siebie do takich czynności osobistych, prawda, terenowych, ale, ale zawsze warto takie próby podejmować, bo naprawdę jest duża szansa na, na spłatę i na, na otrzymanie tej zaległej zapłaty dosyć szybko, bo tutaj to, co istotne, to tak naprawdę około sześćdziesiąt do siedemdziesięciu procent zaległości spłaca się na etapie windykacji polubownej. Tylko po prostu, aby trzeba dać szansę. Nasi dłużnicy, wiadomo, czasami nie płacą, bo faktycznie nie mają tych środków, czasami zapomną, czasami po prostu trochę gdzieś tam ten budżet muszą naciągać i nie opłacą dzisiaj tego po to, żeby opłacić to za dwa trzy miesiące, ale jednak nie możemy czekać. Nie warto jest czekać, a nuż widelec, może ten, ten ktoś zapłaci. Trzeba działać. I tutaj co jest istotne, najlepiej jest i trzeba działać jak najszybciej. Nie czekajmy, aż, aż klient sobie przypomni, aż klient zbierze środki. Działajmy tu i teraz. Minął termin płatności faktury, wysyłajmy es em es a z przypomnieniem o tym właśnie, że ten termin faktury mija. Następnie po kilku dniach wyślijmy monit mailowy. Jeszcze po kilku dniach, jeżeli to nie zadziała, zadzwońmy do tego, do tego klienta. Nie odbierze albo zero reakcji, wyślijmy pismo na przykład tym listem poleconym. Zróbmy szereg czynności. Tutaj to naprawdę łatwo sobie ustawić taki proces, bo, yy, bo taki właśnie prosty proces, chociażby na cztery tygodnie, czyli es em es, mail, rozmowa telefoniczna, list, już mamy cztery czynności, które możemy rozłożyć w czasie. Tak naprawdę nie są to czynności ani jakieś długotrwałe, bo czy napisanie maila, czy napisanie es em es a to jest chwila, rozmowa telefoniczna może trochę bardziej angażująca, a list no, już najdroższy, bo, bo oprócz kosztów papieru czy, czy, czy drukarki yy, musimy jeszcze dodać ten koszt tego znaczka pocztowego.
Ale w dalszym ciągu to nie jest jakiś bardzo duży nakład finansowy z naszej strony, a wszystkie te działania mogą skutkować tym, że odzyskamy swoje należności. Dlaczego też tak podkreślam, warto jest, aby działać szybko? Ponieważ w tym momencie, jakby od razu po upływie terminu płatności faktury, mamy cały czas tą relację z naszym klientem. Jeszcze kilka tygodni temu rozmawialiśmy z nimi, bo ustalaliśmy szczegóły zamówienia, szczegóły umowy, prosiliśmy o dokumenty, więc wiemy, że ten kontakt jest, ta relacja jest i najłatwiej jest do tego tematu powrócić. Jeżeli my odpuścimy na kilka miesięcy i za kilka miesięcy nagle od, od, do tego dłużnika się odezwiemy, to okaże się, że dłużnik powie, ale ja nie wiem, o co chodzi, ja nie pamiętam. A kiedy to było? Nie zapłaciłem pani? Jak to jest możliwe? Nie, nie, nie. Ja to muszę sprawdzić. I już się nam cały proces wydłuża. Kolejna sprawa. Teraz wiemy, że dane kontaktowe, które posiadamy, są aktualne, bo właśnie tydzień wcześniej rozmawialiśmy o szczegółach zamówienia czy dostawy, mailowo yy, składaliśmy zamówienie, czy tam potwierdzaliśmy projekt. Mamy adres, który jest na umowie i wiemy, że te dane są aktualne na ten moment. Za pół roku nie mamy pewności, czy ten klient nie zmieni numeru telefonu, nie zmieni, nie wiem, domeny adresu mailowego, czy po prostu zmieni adres zamieszkania, czy też yy, siedzibę. I już znowu robi nam się problem yy, i to w windykacji polubownej, a następnie także w windykacji sądowe, sądowej, bo, bo już jest problem z kontaktem, z doręczeniem ewentualnego pozwu. Także tutaj nie warto czekać, warto te czynności podejmować jak najszybciej. Najlepsza skuteczność tak naprawdę ściągalności jest w tych pierwszych trzydziestu do sześćdziesięciu dniach od daty wymagalności faktury.
To ja tylko zapytam, bo, bo, bo mówimy tutaj o tym etapie takiego, tej windykacji początkowej, którą może każdy własnymi zasobami zrealizować.
Mhm.
I ten przykład, o którym ja wspomniałam, również dotyczy działań własnych. Czy w ramach windykacji polubownej warto zaangażować też partnera, który jest już takim, takim profesjonalnym dostawcą usługi windykacyjnej? Myślę tutaj o kancelarii. Jak to, jak to połączyć, żeby to działało dobrze z Twojej praktyki? Jak to, jak to najlepiej zorganizować w czasie i w działaniach? Jak podzielić te kroki?
Oczywiście, już tłumaczę. Jasne, że warto skorzystać z pomocy. Nie bez powodu jesteśmy, istniejemy i pomagamy.
Więc po kolei może właśnie pierwsze przejdę do tego, dlaczego taka windykacja polubowna wewnętrzna nie zawsze działa. Nie zawsze działa, bo nie zawsze mamy umiejętności negocjacyjne. Może po prostu nie każdy ma taką łatwość w rozmowie z klientem, może nas po prostu stresować, zawstydzać i wtedy chcąc, nie chcąc, nie poprowadzimy tej rozmowy tak, aby zmotywować czy zachęcić naszego dłużnika do spłaty. Drugą rzeczą są emocje. Jeżeli my podchodzimy do tego emocjonalnie, to zaraz może się okazać, że z negocjacji wyjdzie po prostu kłótnia, bo zaczniemy z tym naszym dłużnikiem po prostu się kłócić, a kiedy pan mi zapłaci, ja tu panu wszystko zrobiłem, no to nie o to chodzi, bo taki dłużnik zazwyczaj zareaguje odwrotnie i powie, taki jesteś, <laughs> to ja też ci nie zapłacę. Kolejną rzeczą jest to, że nasi dłużnicy często testują te nasze granice. Sprawdzają, że a, robi to sam, zobaczymy, może raz, drugi, trzeci nie zareaguje i odpuści. I tutaj właśnie jest idealny moment na przekazanie sprawy do kancelarii zewnętrznej. Ja naprawdę zachęcam, żeby każdy z nas wewnętrznie sobie opracował taki proces, nawet na przykład te trzydzieści dni, te cztery tygodnie, cztery czynności w ramach tego, tej naszej polubownej windykacji. Nie zadziała, nie ma odzewu, przekazujemy sprawę do kancelarii zewnętrznej. I tutaj jest tak zwana zasada obcego głosu, czyli nasz dłużnik przez ten, ten miesiąc, czy nawet dwa, czy nawet trzy, w zależności od tego, ile chcemy tą wewnętrzną windykację prowadzić, jest przyzwyczajony do naszego działania. Wie, że to robimy my jako my i nic się dalej nie dzieje. A nagle, jeżeli ta sprawa zostaje skierowana do profesjonalisty, do kancelarii prawnej, to bardzo często ten obcy głos, ten sam nagłówek, prosimy o kontakt, sprawa została skierowana do kancelarii prawnej, działa cuda. Mówię to ze swojego doświadczenia. Miałam klientów, którzy przez wiele miesięcy prowadzili działania polubowne wewnętrzne. I to taką, takie na szeroką skalę. To były es em esy, maile, telefony, pisma, które naprawdę wychodziły raz, dwa razy w tygodniu. Mieli dobrą spłacalność, ale oczywiście zawsze zostawało jeszcze te czterdzieści do trzydziestu procent spraw, które się nie spłacały. Nie do końca przekonani przekazali to nam. I jakie było ich zdziwienie, kiedy tak naprawdę po pierwszym tygodniu obsługi, pierwszych dwóch tygodniach obsługi Max, okazało się, że sześćdziesiąt procent spraw, które nam przekazali, się spłaciły.
Ja miałam telefon: Pani Joanno, jak to się stało? My się, my się kontaktowaliśmy z nimi przez trzy miesiące albo i dłużej. Mieli nas dość, nie płacili. Jeden S M S z Państwa strony, yy, należność spłacona. Mówię, no właśnie, bo zobaczyli, że to nie jest tylko wysyłka piętnastego S M S-a podobnej lub takiej samej treści, tylko że coś się zadziało, że jeden etap się skończył, sprawa przeszła dalej, sprawa przeszła do kancelarii prawnej. Kancelaria prawna już się jednak bardziej kojarzy z postępowaniem sądowym, z dodatkowymi kosztami. I gdzieś tam ten, ten element takiego troszkę, powiem kolokwialnie, straszaków w postaci właśnie <laughs> kancelarii prawnej zadziałał bardzo dobrze. Więc tutaj właśnie jest ten etap, kiedy warto skorzystać z pomocy profesjonalisty. Profesjonalne kancelarie prawne, które zajmują się windykacją, mają troszkę większe możliwości niż my. Nawet nie mówię takie możliwości, w, jeżeli chodzi o same, same rzeczy, które możemy skierować do dłużnika, no bo tutaj mamy podobne, ale mamy zespół, cały zespół, który zajmuje się tylko państwa sprawami. To nie jest, nie, to nie odrywa od pracy wierzyciela czy pracownika wierzyciela, po prostu my się tym zajmujemy. Ustawiamy proces, wiemy kiedy co wysłać, kontaktujemy się z tym dłużnikiem. Jeżeli dłużnik odpowie na nasze wezwanie, na nasz kontakt, to my wtedy negocjujemy kwestię porozumienia czy spłaty. Jeżeli mamy porozumienie ratalne, to my to porozumienie przygotowujemy, wzór tego porozumienia, podpisujemy to z klientem i następnie to my monitorujemy wpłaty. Państwa nic nie interesuje, <laughs> tylko ewentualnie wpływ na konto, prawda? Więc tutaj jest to niewątpliwy jakby plus, bo zdejmuje trochę tą odpowiedzialność, trochę ten czas i nakład pracy z państwa barków, prawda? Z, z barków wierzyciela.
To ja jeszcze dodam, że tak, jesteśmy zaangażowani, bo ja sama też korzystam ze współpracy w procesie de- decyzyjnym, czyli jest pytanie, dłużnik pyta o to, czy może rozłożyć zaległość na raty. Czy zgadzamy się na to, żeby to były cztery raty? Ja ostatnio powiedziałam nie, zgadzam się na to, żeby to były dwie raty. No tutaj to jest taki udział już, już taki minimalny i rzeczywiście zupełnie inaczej są odbierane tego typu sprawy, jeżeli reprezentuje nas kancelaria. Bardzo fajnie powiedziałaś o tym, czym jest windykacja polubowna. Powiedziałaś o tym, że może to być realizowana wewnętrznie, na tyle, na ile my mamy możliwości, mamy odwagi, mamy chęci, mamy czasu. Co zrobić, żeby była skuteczna? Jak ustawić ten proces, jeżeli chodzi o czas, w którym należy podjąć działania?
No i po-, podkreśliłaś, że warto działać szybko, żeby nie zostawiać, nie przeciągać tych, e, tematów, żeby dłużnik czuł, że, mm, że cały czas my jesteśmy aktywni. E, no i, no i też gdzieś pokazałaś wartość, jaką wnosi współpraca z kancelarią, em, kiedy tą współpracę rozpocząć, kiedy przekazać, jak można połączyć kwestię tego, mm, udziału własnego i kancelarii. E, I dodatkowo chciałam tylko do-, dodać, że mamy e-booka Skuteczna windykacja polubowna, którą w ramach, a, w ramach tutaj naszego, mm, naszego działania możemy udostępnić.
Dokładnie.
Ja tylko pokażę, e, ten, e, ten e-book, e, któ-, który przy-, przygotowała, e, Asia i wspólnie razem, em, go będziemy udostępniać jako, jako prezent. E, w e-booku znajdziecie wiele inf-, cennych informacji, czym jest windykacja polubowna, jak się komunikować z dłużnikiem, kiedy rozpocząć windykację polubowną, jak ją prowadzić. No, dodatkowo są wzory pism windykacyjnych. No i co robić, jeśli windykacja polubowna, e, nie działa. I to wszystko właśnie, e, znajdziecie w... Mm, tutaj przejdę szybciutko, ten e-book jest, e, obszerny, wiele cennych informacji, więc zachęcam, e, do kontaktu, e, do, e, do też, e, do dodawania komentarzy, do kontaktu na priv. E, My ten e-book będziemy Wam, e, przesyłać, żebyście mogli korzystać. To, to będą wszystkie te informacje zebrane, em, w taką, w takim jednym miejscu, no i plus te wzory pism, y, jako bonus. E, czy jeszcze coś na koniec, y, jako taka, taka rzecz, która, mm, którą byś może jako poradę zaproponowała, poza tym szybkim działaniem, e, co w-, na tym etapie polubownym warto zrobić?
Może takie podsumowanie na koniec bardziej, że tutaj naprawdę chcę zaznaczyć, że windykacja polubowna jest to tak naprawdę pierwszy, najtańszy i niekiedy najskuteczniejszy krok w odzyskiwaniu naszych należności, więc y, warto z tej możliwości skorzystać. Wiem, że część osób odpuszcza, kieruje od razu sprawę na etap postępowania sądowego, ale czasami warto przetrzymać przynajmniej te kilka dni, kilka tygodni naszego, naszego klienta, spróbować, yy, spróbować dogadać się polubownie, bo jednak powiedzmy sobie szczerze, postępowanie sądowe, nawet najszybsze, yy, trwa i wiąże się już z większymi kosztami, przynajmniej tymczasowymi po naszej stronie. Więc warto korzystać z windykacji polubownej, warto działać szybko, ponieważ jeżeli tego nie zrobimy, to nie dość, że tracimy pieniądze, to czas i nerwy, więc działajmy. Jeżeli nie możemy sobie dać rady, nie bójmy się korzystać z pomocy profesjonalisty, bo naprawdę, naprawdę to działa.
Y, I zachęcam do skorzystania z naszego e-booka, ponieważ to, co wiem ze swojego doświadczenia, bardzo często klienci mówią, a co ja mam tam napisać w tym es em esie? Co ja mam napisać w tym mailu? Bo niektórym się wydaje, że to jest taka wiedza tajemna <laughs> i że żeby nasz klient, nasz dłużnik z-, zareagował, to, to musi być odpowiedni, odpowiednie zaklęcie. No, trochę tak jest, nie powiem, że nie, ale właśnie w tym e-booku, y, dajemy Wam takie wzory, zarówno wiadomości S M S, zarówno wiadomości mailowych oraz wezwań, z których możecie korzystać praktycznie w każdej sprawie. Są na tyle mm, ogólne i na tyle, y, takie, które możemy dopasować do sie-, pod siebie, że, że naprawdę zachęcam, y, bo, bo mogą się przydać i może pozwolą rozpocząć przygodę z wewnętrzną windykacją polubowną. A w przypadku pytań, wątpliwości, y, czy chęci przekazania sprawy, y, zapraszam do kontaktu. Jesteśmy tutaj.
To podaj może kontakt, jak można się skontaktować, pod jakim adresem, czy też jakieś inne form-, formuły kontaktu.
Y, Oczywiście zapraszam do, y, pozostawienia komentarzy, do wiadomości prywatnych. Tutaj wszystko trafi do mnie. Oprócz tego zapraszam, y, na stronę kancelarii M K Z Partnerzy kropka P L oraz do korespondencji mailowej pod adresem kancelaria małpa m k z partnerzy kropka p l. Proszę tylko napisać informację, że chodzi o windykację należności i każda sprawa zostanie skierowana do mnie.
Dziękuję za dzisiaj, bardzo cenne informacje. Myślę, że sama motywacja po obejrzeniu jest już podniesiona, więc na pewno będzie, będzie, będą działania.
Mam nadzieję.
Trzymamy kciuki, żebyście mieli jak najmniej tego typu spraw, a jak się pojawią, to działajcie, nie czekajcie na to, że się samo rozwiąże, bo, bo inicjatywa zawsze jest po waszej stronie.
Dokładnie.
A jak nie macie czasu, to przekażcie jako kontakt, skontaktujcie się z kancelarią M K Z Partnerzy, na pewno pomogą i skutecznie odzyskają dla Was pieniądze. Za dzisiaj bardzo dziękuję, pozdrawiam Cię, Asiu, i do zobaczenia na kolejnych naszych spotkaniach. Do widzenia.
Dokładnie. Dziękuję bardzo. Do zobaczenia.